No, co jest?
Ty to sami jest.
No masz.
Na chuj teraz gadać.
Jak coś tutaj generalnie trzech gości wykupiło miejscówę.
Skurwysyństwo za skurwysyństwo.
Się wybrać na
Ale jakie skurwysyństwo za skurwysyństwo?
Dobra, telefon na ten moment biorę.
Dlaczego zaatakowaliście funkcjonariuszkę tylko
Mówisz, że narkotyki.
A dlaczego ty do mnie pizgasz,
po to, żeby jej zabrać?
Cześć.
jak ja ją trzymam pod nożem? Jeszcze jakbyś miał pewność, że to jest jakaś sytuacja, gdzie ja stoję z ziomkiem.
Przeszukuję ci rękę stołu.
Zdejmij maskę, usiądź sobie.
Ale tu nie ma o czym gadać, pakuj mnie do paki.
Mi łapie generalnie, bo jest na wyrotówce, nie wiem, czy mnie słyszysz.
Nie, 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 tu jest właśnie o czym gadać.
Waszego telefonu.
Ale teraz już nie ma o czym gadać, to pakuj mnie do paki, nie kumam.
Jest, jest.
Ale chcesz teraz gadać.
Zdejmij maskę, zdejmij maskę, usiądź.
Chcesz tutaj gdzieś?
Będziesz przesłuchiwany.
Ja jestem na dachu na...
A to nie chcę, odmawiam składania zeznań, pasuje?
Nie, nie, ja mówię do Dafiego.
Pakuj, chcę wyrok i tyle, no nie ma o czym gadać, nie kumam.
W ogóle jakiś gościu podjechał do mnie, nie?
A, czyli foch i tyle, tak?
Ale nie, no nie ma focha, no to chłopie, co ty robisz?
Mówi, że umówił się tutaj z Zagiuszem.
Pierdala.
No to co?
Ktoś coś wie o jakimś Zagiuszu?
Ale ty, no trzymam funkcję, ale trzyma.
No bo kurwa miałeś nóż miałeś nóż, to cię rozstrzelałem.
Nie miałem nóż na jej gardle, to chociaż powiedz.
A gdzie uciekł kolega? A gdzie uciekł kolega z bronią?
Ale to nie jest mój kolega, skąd wiesz, że to jest mój kolega?
Zdejmij maskę, bo nie wiem, z kim rozmawiam.
Ja Samira Bogajewem rozmawiasz.
No to sobie usiądź i jak będziesz współpracował,
Ale no nie ma, ale ja nie będę współpracował, to nie ma co gadać, kumasz.
usiądź sobie, mój numer odznaki 401, Commander Xander Way Los Santos Police Department.
Ale nie ma co gadać, daj mi wyrok i tyle, ja odsiedzę i tyle, tu nie ma gadki. To nie był mój kolega, kumasz?
Ale my, no jak nie był twój kolega, jak funkcjonariusze powiedzieli?
A jaką masz pewność, że to jest mój kolega?
Funkcjonariusze powiedzieli, że działaliście razem, którzy byli na miejscu.
Ale
No usiądź sobie i porozmawiamy. Gdzie jest ta broń policyjna, którą ukradliście i
jak funkcjonariusze, ale rozumiem, że funkcjonariusz, który był na miejscu, jak przyjechali, to on spierdolił z tym? To nie jest mój kolega, kumasz?
To nie był twój, to dlaczego trzymałeś nóż przy gardle mojej funkcjonariuszki?
Bo chciałem jej zajebać kajdanki. Poprosiłem chłopa, z którym ona była na randce, żeby wyjął te kajdanki, bo się bałem, że jak puszczę nóż, to dostanę kulę, no ale wystarczy, że to nic nie zmienia, po prostu dostajesz kulę. Nieważne, nieważne czy masz kogoś pod
Kurwa, ale niezły ziomek, co? Dolary.
Czyli zbieg okoliczności, tak?
nożem na gardle i tyle, nie?
Zbieg okoliczności. To nie był twój kolega.
Ale chuj z tym zbiegiem okoliczności, pakuj mnie na wyrok i tyle, to nie ma gadki.
Tak? Gdzie jest sprzęt policyjny?
Nie mam sprzętu policyjnego, pakuj mnie na wyrok i tyle.
No i co, dostaniesz kilkadziesiąt miesięcy i wyrok jest ważniejszy, wyjdziesz starszy o kilka lat, ale klamka będzie, tak?
No, no. A jaka klamka?
No pistolet, który skradliście funkcjonariusz.
Ale chuj z tą klamką, przecież jak ja bym ci mógł odzyskać tą klamkę za wolny odjazd, to bym ją dał, ale tak ty wolisz paść mi wyjebać kulę, to ja jakby tego nie kumam, po prostu kumasz. Nie kumam tego, że trzymam kurwa funkcjonariuszkę pod nożem, a dostaję kulę.
No bo wcześniej ją zaatakowaliście tylko po to, żeby jej zabrać sprzęt policyjny.
Ja ją zaatakowałem, a nie ten ziomek, rozumiesz?
Ale kto zabrał broń? Twój kolega.
No ten ziomek, to sobie go szukajcie, k***a, to nie jest mój kolega.
No właśnie, czyli ty zaatakowałeś
Czyli zamiast rozwiązywać sprawy tak, jak się rozwiązuje, czyli administracyjnie w takich sytuacjach, zgłosić gracza, to Tiger się zabawił kurwa w
Potrzebuję ktoś jedzenia, bo mogę podjechać.
Podrzuć mi tą ceglaka.
administratora i wypierdolił
To zatankuję i jadę.
Ja wezmę i mu podrzucę, spokojnie, ja wezmę i mu podrzucę.
sprawiedliwego tapa, tak?
Ja już chodzę na główną drogę.
Stacja.
Sprawiedliwości stało się zadość. <laughs> Wysoki sąd Marcin Frączek, kurwa. <laughs> No.
Jeszcze jedzenie? Po tego ceglaka, po ten zapor
funkcjonariuszka, jakiś mordo
Ja go poprosiłem,
jak
podleciał i zabrał jej sprzęt.
nie, ona była na randce, ja go poprosiłem, żeby wyjął te rzeczy i dał je
A jadę, jadę już mu.
Halo, Radyczek?
ziemię. Ty myślisz, że jakbym kroił funkcjonariuszkę, to mi zajebał GPS-a, żeby się zjechało całe miasto? Jaki to ma sens? Z tym, bo teraz.
Właśnie jest
Tymi wyjaśnieniami, bo ja po prostu chcę iść do paki, tyle, jak ty wpadasz, walisz kulę, to nie ma o czym gadać.
Walę kulę, jeżeli się dzieją takie sytuacje.
Ale jakie sytuacje się dzieją?
Takie sytuacje, że funkcjonariusz sobie jedzie na restaurację, a jest poddawany tylko dlatego, że jest funkcjonariuszem, żeby mu zabrać sprzęt policyjny.
No i co w związku z tym?
No to z tym, że to jest skurwysyństwo.
To ona jest na godzie wtedy, czy co? Bo nie rozumiem.
Chcesz jedzenie, czy masz?
Na czym?
Na godzie, czy co?
Na jakim godzie?
No jest nieśmiertelna jak restauracji, czy co? Ja nie kumam, o co chodzi, to jej życie nic nie jest warte, czy jak?
Kto?
Dlatego jak my nie się nie dogadamy się, pakuj mnie na no żyje, no żyje, no.
No ale żyje. Właśnie jakoś żyje. Właśnie jakoś żyje.
No żyje, żyje.
Ale ja rozumiem, dlaczego Mergani się wkurwił i ocetalkiem mu tam napierdala, nie? No co to jest za argument, kurwa? Że pojechała typiara na restaurację, kurwa, i co, już nikt nie może z nią akcji rozegrać, czy o co biega? To już nie wolno kraj mu wtedy grać? Jakby 100% logiczne to jest, nie?
No bo przecież jak leciałem, bo dostałem kulę, to nie mogłem jej nawet drasnąć nożem, nie?
No bo tak dostałeś, że
Problem jest w tym, że ci ludzie właśnie zamiast odgrywać te postacie i te akcje, odgrywać akcje, to oni grają w te akcje. Oni se grają, to jest dla niego, kurwa, kolejna runda w CSGO i chuj, nie? Jak mu się nie podoba, że ktoś tą rundę rozgrywa inaczej niż on uważa, że jest okej, to ją wyłącza w taki sposób właśnie, że wypierdala tapa i przerywa tą akcję.
jesteś od razu, nie byłeś od razu nieprzytomny i nóż wypadł na ziemię.
No tak, oczywiście, no tak.
Czyli funkcjonariusz jest uratowany.
Okej, no tak, no tak było.
Gdzie jest broń policyjna i sprzęt policyjny?
Nie mam broni, pakuj mnie na wyrok, chłopie.
Nie zapakuję cię na wyrok.
Przecież jak trzymam kurczową policjantkę z nożem na gardle, no to przecież jak dostaję kulę, to nic jej się nie dzieje, no jak? Ten nóż wypada na ziemię.
No tak.
No proste, że tak.
No proste, że tak.
No to daj wyrok i tyle, no nie składam zeznań. Dogadamy się, chłopie.
Jeżeli przyjedzie tu twój kolega i on cały policyjny,
Nie przyjedzie kolega, bo go nie znam. Nie, daj mi wyrok i no chłopie, nie dogadamy się. Wiem na przyszłość, że nie ma sensu, ale nie ma żadnej sytuacji, daj mi wyrok.
no to powiedz mi całą sytuację. Nie, bo chcę się dowiedzieć, z kim współpracowałeś i
Ja
Z
kto to był i
pierdolę.
nikim, z nikim, z nikim, z nikim, z nikim.
gdzie jest teraz sprzęt policyjny. Nikt.
Nitro, jakby to był Nitro, a nie Mergani, to już by tam 4 cele poleciały, dwie kurwy, 40 frajerów, 4 combat logi.
Jak już będziemy wiedzieć, że już są blisko, to napiszesz po prostu, że już ewakuacja centrum i okolic, żeby już finito, nie?
Dobra, dobra.
Żeby już jechali na 100%. Na razie takie, jak wiadomo, ostrzeżenia po prostu.
I quid by poleciało.
Żółw, tak?
Prawo do milczenia odmawiam składania zeznań, dawaj na wyrok i tyle.
A no tam żółw, tak.
No dobra.
Następnym razem podchodzę, walę kosę, lutuję i spierdalam. Koniec tematu. W ogóle gadać, nie?
No nie, no lepiej opierdolić, wezwać wszystkich, a później się dziwić, że kurwa się dostaje wpierdol.
No nie, no nie, no lepiej, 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 no nie, no słuchaj, nie. Lepiej wyjebać kosę, zlutować i spierdolić, bo stać i negocjować.
Co zrobić?
A ty co zrobiłeś?
Ja zainterweniowałem po prostu.
No i koza, no i git, no i interwencja jest i teraz rok dalej. Mówię ci od początku, że nie chcę gadać, to nie wiem, chcesz gadać.
Dobra, to odwróć się tyłem. No to idziesz do celi. Czyli nic nie powiesz, tak?
Nie.
No nie mów. Najlepiej odpierdalać gówno, a później się dziwić, że się wpierdol dostaje.
No tak, no tak, no gówno.
No tak.
No gówno zostało odjebane strasznie.
No zostało odjebane gówno.
Ciężkie gówno.
Tu do celi numer 2.
Kurwa, wiesz, nie oceniam wszystkich akcji pod względem jednego shota. Ale właśnie tu problem jest taki, że wiesz, Mergani kurwa nie gra codziennie w roleplay.
I to nie jest ziomek, który opiera swoje życie na roleplayu, zarobek i byt. Dlatego jak on wchodzi, kurwa, i poddaje sobie z nożem policjantkę w restauracji, to dla niego to jest, kurwa, świeża akcja w chuj i spoko, nie? Że fajnie, że kurwa zaczaił się, kurwa, przy biznesie, gdzie typiara spożywa sobie posiłek i to jest spoko, no. A oni siedzą i się triggerują, kurwa, no. Bo jak to tak? Jak to ktoś może zdobyć klamkę w taki sposób, nie? Zlutował mnie, zabrał mi przedmiot? O, to tak nie powinno być regulaminowo, dobra, to ja mam wyjebane, to ja tego nie gram, to ja mu walę tapa. Ale to była dobrze zaplanowana akcja, bo była na randce i ją poddali, fajna akcja, ale Tiger se wjechał na bohatera. No to nie, no tak jak oni jeszcze zrobili akcję,
Kurwa, za ziomek.
<laughs> Nie wiem, ale wiem, że jest od Zagiusza.
że to zaplanowali, to nawet nie był taki spontan z dupy, tylko faktycznie z ich strony akcja wyglądała fajnie.
Ja pierdolę.
Pierdolę, mocne gówno, kurwa.
No to im ją zepsuł, no co, zepsuł.
No mocny but.
Największym problemem teraz jest to, że nawet jakby Gruby chciał mu powiedzieć, że odpierdolił, to musi mu powiedzieć, dobra, tam wiesz, ten Mergani, co tam damy ci jakiś zawias na kilka dni, idź se na crime pograj, żeby się uspokoiło i gramy dalej, nie ma co się wkurwiać.
Ja się tu prześpię, jak się.
I jedna strona myśli, że było sprawiedliwie, druga strona myśli, że było, że jakby i obydwie strony myślą, że mają rację. Tak zrobili? O. <laughs> No. I obie strony są święcie przekonane, że mają rację w tej sytuacji. I teraz tak, każda ze stron dostała informację, że druga strona jest przewrażliwiona, albo że odjebała, albo że nie rozumie, czym polega gra. To będzie się powtarzało. Bo nie jesteś w stanie ludzi jakby uodpornić na pewne zachowania i, znaczy może nie uodpornić, ale jakby ten, ludziom zablokować pewnych zachowań, nie karając ich za nie.
Ci kładą po to.